Ziemia jest istotą, każdy kontynent to jej organ, każdy naród to komórka, każdy człowiek pojedynczy atom, który niesie światło. I tak jak w człowieku energia przepływa przez czakry, tak w ciele planety płynie przez kraje, ludy, kultury. Rosja, Europa, Polska, trzy serca tej samej części świata, trzy częstotliwości, które teraz w epoce Wodnika budzą się, żeby wreszcie współbrzmieć, a nie rywalizować. Rosja to czakra korzenia planety w tej części świata. Energia mocy, przetrwania, ogromu. Ziemia w jej wnętrzu jest ciężka, głęboka, pełna starych zapisów. Niesie pamięć archaicznej siły, instynkt przetrwania, zdolność rodzenia i niszczenia cykli. Przez wieki była strażnikiem energii pierwotnej, tej, która potrafi odbudować świat. Jej cień to dominacja, kontrola, zimno serca. Światło to mistycyzm, który nie zna granic, modlitwa, która płynie przez śniegi, duchowość, która uczy nas łączyć siłę z pokorą. Kiedy przebudzi się naprawdę, stanie się duchowym korzeniem nowej cywilizacji, nie przez władzę, lecz przez głębię. Europa to czakra splotu słonecznego, energia działania, wiedzy, organizacji. Tu rodziła się cywilizacja rozumu. To ty, człowiek, nauczył się budować, badać, myśleć, ale też zapominać o duszy. Europa jest jak umysł planety, zmęczona, wciąż poszukująca sensu. Przez tysiące lat balansowała między nauką a duchowością, między światłem renesansu a cieniem wojen. Dziś jej zadaniem jest połączenie logiki z sercem, indywidualizmu z jednością. Europa ma stworzyć nowy model człowieka, nie tylko inteligentnego, ale i świadomego. A pomiędzy nimi Polska, nie przypadkiem w środku. Polska to czakra serca tej części świata. Tu spotyka się wschód i zachód, rozum i duch, przeszłość i przyszłość. Od wieków uczyła się miłości przez ból. Doświadczyła rozbiorów, zdrad, ofiar, ale też niezwykłej zdolności odradzania. Jak serce potrafi pękać, a mimo to bić dalej. Dusza Polski ma misję pojednania, nie w sensie politycznym, w sensie energetycznym. Ma łączyć wibracje korzenia, czyli Rosji, i rozumu, czyli Europy, by serce planety mogło znów bić w rytmie współczucia. Dlatego właśnie tu, w centrum kontynentu, rodzą się dziś ludzie o sercach przebudzonych, mistycy codzienności, uzdrowiciele, nauczyciele, którzy nie idą do klasztorów, tylko do ludzi. Niosą światło przez codzienne życie.
Polska ma w sobie energię Matki Ziemi, opiekuńczą, ciepłą, ale też cierpliwie silną. To kraj, w którym duchowość jest bliska glebie, a modlitwa brzmi jak praca rąk. Tu światło nie jest oderwane od codzienności, jest obecne w prostych gestach, w zupie, w pieśni, w ciszy pól. Ta prostota jest jej darem, ale też jej cudem, bo to właśnie w prostocie rodzi się prawda. Polska uczy też, że światło i cień muszą iść razem, że duchowość bez ciała staje się iluzją, a ciało bez ducha pustką. Jej historia to historia ciągłego łączenia, dlatego choć wiele razy umierała, zawsze się odradzała, bo serce można zranić, ale nie można go zniszczyć. Każdy naród ma swój ton w muzyce ziemi. Kiedy narody kłócą się, planeta fałszuje. Kiedy zaczynają współbrzmieć, planeta uzdrawia się. Duchowa misja to otworzyć korzeń na światło. Misja Europy wprowadzić serce w naukę, misja Polski połączyć jedno z drugim, by świadomość mogła wrócić do jedności. W epoce Wodnika te pola zaczynają się wyrównywać, już nie wystarczy rozwój technologiczny. Planeta potrzebuje rozwoju empatii i właśnie z tej części świata, z serca, rozleje się fala nowej świadomości. Nie z imperiów, nie z korporacji, nie z wojen. Z ludzi prostych, cichych, świadomych. Z tych, którzy już wiedzą, że każda modlitwa, każda myśl, każdy gest zmienia świat naprawdę. Możesz zapytać, co ja mam z tym wspólnego? Wszystko, bo narodowa dusza nie istnieje bez ciebie. Jesteś jej komórką, jej głosem, jej tchnieniem. Kiedy uzdrawiasz serce, uzdrawiasz serce Polski. Kiedy przebaczasz, rozjaśniasz pole Europy. Kiedy wybierasz pokój, korzeń drży w świetle. Tak działa sieć świadomości. Afirmacja. Jestem częścią żywego serca Ziemi. Moja świadomość współbrzmi z duszą mojego kraju. Łączę siłę wschodu i mądrość zachodu w jednym oddechu miłości. Niech przez moje serce płynie pokój do świata.